Cześć, to ja, Azores. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić podstawę do kida. Ale jak ten odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapce w górze pod tym odcinkiem i będzie mi miło, jak udostępnicie lub polecicie go znajomym. Zaczynajmy! Idziemy na budowanie części Blockstar o wymiarach szesnaście na szesnaście i robimy brzuszek cztery na cztery wysokości pięć. Tak, właśnie jak pokazuję. Teraz zrobimy ręce, nie, nie takie, trzeba tu wymazać, o takie będą do kida. I pozaginamy tutaj trójkątem. Tak, tak mają być zagięte. Teraz brzuszek zaginamy i głowę trzeba zrobić o takich wymiarach, jak pokazuję właśnie tutaj. O, tak właśnie ma wyglądać. Teraz zrobimy tutaj, o, pogrubimy jeszcze ją i zagniemy trójkątami. Tak ma wyglądać, tak mamy zagiąć. Teraz zrobimy sobie oczy. Będą tutaj takie dwie białe kreski i teraz tak trzeba zrobić rzęsy. Tak mają wyglądać. Teraz czarnymi kropkami. Bierzemy emotikon i musimy tu dwa razy, tak? I następny emotikon obracamy, aby ładnie wyglądało. Teraz trochę pocieniujemy tutaj na twarzy i tak wygląda gotowa podstawa do kida. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku i pamiętajcie, że jeśli Wam się spodobał, to dajcie tą subskrypcję oraz łapkę w górę, aby nie przegapić więcej, może i tym razem fajnych skinów. Zapraszam na inne odcinki Azores.